Z kodem MMAROCKS 760 zł bonusu na start.
Marcello Morelli, który pisze piękną historię tutaj z nami, to znaczy on napisać może ją jutro, ale już teraz robi coś wspaniałego. Ja chciałem zapytać, czy gdy się ta propozycja pojawiła, był moment zawahania, kogo trzeba było ewentualnie zapytać o decyzję, czy to jest dobry pomysł?
Estás haciendo una historia súper grande en tu vida. Ahorita te quiero preguntar sobre la información cuando recibiste, si tenías algunas dudas o cómo lo recibiste, ¿no?
No, obviamente no tuve ni la más mínima duda en tomar la pelea. Como tú has dicho, estoy escribiendo una historia, mi historia, y era el momento de demostrar que yo estoy hecho para cosas grandes aquí y mañana todos se darán de cuenta que yo pertenezco a estar acá.
Więc tak, piszę swoją historię, tak jak powiedziałeś. Nie miałem najmniejszej wątpliwości, jak tylko dostałem tą propozycję, od razu podjąłem walkę i jutro chcę pokazać i wszystkim udowodnić, że to miejsce, w którym się znajduję, to nie jest wszystko przypadkowe, że to nie jest kwestia szczęścia, tylko ciężkiej pracy.
Kilka miesięcy temu Sebastian Przybysz powiedział mi w wywiadzie, że dla niego odkryciem roku 2024 roku jest właśnie Marcello i chciałem zapytać też, bo z jego strony wielkie uznanie dla Marcello, a co patrzy, co myśli Marcello o Sebastianie Przybyszu, czy też go zna, wie jak walczy, darzy go szacunkiem.
Hace unos meses Sebastian Przybysz apreció mucho tu año 2024. Dijo que eres muy buen peleador. I co tam było jeszcze o tym, jak powiedział?
Sebastian powiedział, że dla niego Marcello jest odkryciem roku, a chciałem wiedzieć, co Marcello myśli o Sebastianie.
¿Qué piensas tú sobre Sebastian?
No, yo solo pienso cosas muy buenas de él. De verdad es un tipo muy amable, un tipo generoso, respetuoso y no tengo ningún rencor sobre él. No tengo por qué hablar mal de él. Simplemente es trabajo. Mañana vamos a trabajar.
Więc nie mam żadnych negatywnych uczuć co do Sebastiana. Bardzo go szanuję, jest świetnym zawodnikiem, ale jutro trzeba zrobić robotę, to jest moja praca, więc wychodzę walczyć.
To jeszcze chciałem tylko na koniec zapytać, bo nie wiem do końca, to była Kolumbia bodajże, tak? Czym, Marcello, przekonałeś ty? Co takiego wtedy zobaczył w tobie, w tym, co pokazałeś a propos MMA, że zdecydował się, okej, rzucam wszystko i jadę tak naprawdę do Polski z pustymi kieszeniami?
En ese seminario en Colombia, cuando yo estaba ahí, ¿qué te convenció para llegar a Polonia, para ir al 100 y sacrificar todo para venir a este país de Polonia?
No, pues más que todo cambiar mi vida.
Lastimosamente en Latinoamérica las cosas son bastante difíciles. Me ha tocado vivir cosas bastante difíciles, de verdad. Y siento que el hecho de llegar acá, de poder llegar acá, es un logro para mí, para poder ayudar a mis hermanos, mi familia. Y es una gran oportunidad y una bendición poder estar acá y ahora <laughs> pelear por ese cinturón.
Więc przede wszystkim była to dla mnie olbrzymia szansa, żeby zmienić swoje życie, bo życie tam stąd pochodzę naprawdę jest bardzo trudne, wiele, wiele przeszkód mam na swojej drodze, miałem na swojej drodze i chciałem to po prostu zmienić. Chciałem postawić wszystko na jedną kartę, na sport. No i też jakby miałem w głowie od początku, że jeżeli dotrę na szczyt, to bardzo chcę pomóc swojej rodzinie, swoim braciom, całej swojej rodzinie, bo im jest naprawdę bardzo ciężko i niekiedy, jak to się mówi, z dnia na dzień ciężko im jest łączyć koniec z końcem, z miesiąca na miesiąc, więc po prostu Marcelo cieszy się, że może pomóc jego rodzinie teraz jakby w większym stopniu.
Panowie?
Ja chciałem zapytać, czy w jakikolwiek sposób ma rozpoznanie, jeśli chodzi o Sebastiana, jak podejść do tego pojedynku taktycznie? Czy zna jakieś, może widział, wypatrzył jakieś słabe strony Sebastiana?
Hasta el momento has averiguado puntos fuertes y débiles de Sebastián. ¿Qué crees de ese contrincante? ¿Qué tipo de luchador es?
No, pues obviamente es un tipo bastante duro, bastante completo. Obviamente vamos a hacer unos, vamos a tener un plan para ello. Me reservo por ahora el comentario, pero nada, yo sé que va a ser una pelea bastante difícil, pero estoy preparado para eso.
Jest bardzo twardym zawodnikiem, bardzo kompletnym. Mamy już plan oczywiście na ten pojedynek, ale pozwolę sobie te słowa zachować dla siebie, ale jestem gotowy.
A co udało się zobaczyć w oczach swojego rywala, bo o to pytałem się zawodnika z walki wieczoru Phila De Friesa, więc co pan zobaczył w oczach swojego rywala dzisiaj?
¿Qué has hecho, qué has visto en los ojos de tu contrincante cuando estaban haciendo careo a ti?
Lo vi enfocado, probablemente un poco nervioso porque sabe que no es una pelea fácil. Él sabe que le pusieron un tipo que, al frente le pusieron un tipo que solo quiere ganar, que solo tiene hambre de llegar a la cima, de poder tenerlo todo y estamos en eso.
Na pewno widziałem olbrzymią koncentrację, ale też troszeczkę nerwów, bo wie, że naprzeciwko jego stał zawodnik, który przyszedł tutaj wygrać, który jest bardzo głodny zwycięstw, wszystko postawić, jest gotowy na jedną kartę po to, żeby tutaj zwyciężyć. Także on tutaj przyjechał po to, żeby zwyciężyć i po prostu Sebastian na pewno wie, że nie będzie miał jutro łatwo.
A teraz z dziennikarskiego obowiązku nie regulujcie odbiorników, bo padnie pytanie do pana tłumacza. Chciałem tylko zapytać, czy sierpień, czy studia ATM, czy walka o tymczasowy pas z Piotrem Kuberskim, czy to brzmi jak ciekawy i dobry plan?
Pomidor. <laughs> Na razie jeszcze nic nie mogę powiedzieć, ale myślę, że taka walka byłaby czymś niesamowitym.
Jeszcze jakieś?
Ja chciałem jeszcze zapytać, czy spodziewał się Marcelo, że jego debiut w KSW będzie tak szybko, po miesiącu i to jeszcze w walce o pas?
Una pregunta, si tú estabas esperando que vas a debutar tan pronto después de una pelea en Unique, solamente un mes y que va a ser una pelea por el cinturón, ¿esperabas eso?
Oh, definitivamente no lo esperaba, pero en el fondo yo ya estaba preparado. En el fondo yo algo me decía que algo grande venía y mira, tenemos la oportunidad.
Nie spodziewałem się tego absolutnie, ale cały czas gdzieś tam z tyłu głowy miałem tą myśl, że ta walka nastąpi prędzej czy później. No i nastąpiła szybciej, niż się spodziewałem.
Dobra, słuchajcie, musimy kończyć. Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.